Dzień dobry. Dziś nagranie o energetyce męskiej i żeńskiej w tobie, we mnie, w każdym człowieku. W każdym z nas występuje energia męska i żeńska. I w każdym z nas występują wzorce, które przenieśliśmy po przodkach. I w każdym z nas, czy to kobieta, czy mężczyzna, występują traumy, które ponieśliśmy po przodkach, a jednocześnie złapaliśmy w tym życiu. Pośrodku w każdym z nas jest miłość, serce, które łączy energię męską i żeńską w nas, w tobie, we mnie, i psycha, który słucha serca energii męskiej i żeńskiej w nas, we mnie, w tobie, zdrowej. W tej chwili każdy z nas, no przynajmniej część, która budzi się, czyli świat się wali, idzie w tym kierunku, aby w sobie wewnątrz uzdrowić, dosłownie uzdrowić energię męską i energię żeńską, tak żeby one ze sobą współdziałały w miłości poprzez umysł boskości. I wtedy taka istota, kobieta, mężczyzna, staje w swojej dojrzałości, można powiedzieć emocjonalnej, psychicznej, uczuciowej, czystości, w mocy, w pełni boskości. Tak dziś widzę taki obraz, czy to kobieta, czy mężczyzna, że w niej w środku jest mama, tata z zdrowymi wzorcami, energią, co dalej idzie babcia, dziadek, prababcia, pradziadek, ale dziś stoisz ty. Ty, który dziś, jeśli świat ci się sypie, albo spotykasz na swojej drodze osoby, które nazywają w tej chwili, w cudzysłowie, toksycznymi i tak dalej, <laughs> czyli te, które przyciskają ci, czy wyciskają ciebie ze strefy komfortu, Tak naprawdę to są osoby, którym trzeba podziękować. Sytuacja życiowa, w której się obecnie znajdujesz, ty, który to słuchasz, tam jest skarb ukryty dla ciebie do odkrycia. Tam, gdzie najtrudniej, tam wyzwala w tobie energię, emocje, uczucia, myśli, którymi masz się zająć i oczyścić energię albo męską, albo żeńską. Stając do siebie, ucząc samego siebie zdrowych, zdrowych, jeszcze raz powiem, zdrowych energii żeńskiej i zdrowej energii męskiej, zdrowych zachowań. Serce, miłość w tym pomaga do samego siebie, do Stwórcy, który cię zawsze prowadzi, do opiekunów, który każdy z nas ma i też nas w tym kierunku właśnie prowadzą, do uzdrowienia, do oczyszczenia energetyki, która obciążyła nasze ciała, rody. Przód obciążasz nadal, jeżeli tym się nie zajmujesz, ziemię i życie. Na czym takie spotkanie polega? Na wchodzeniu w tą część, gdzie jest no niestety trudno, z otwartym sercem. I w tym momencie otulamy, czyli z miłości, czułości kobiecej, ale też stajemy do odwagi męskiej w sobie, do transformacji, do zmiany i uczenia się zdrowych wzorców i doświadczania tego w życiu. Czyli wychodzenia w tym do życia. Bo w tym momencie, jak zaczniesz doświadczać, uczyć się w życiu stosowania nowych wzorców, wtedy stwarzasz nowe, neuronowe ścieżki i samemu sobie pokazujesz, że możesz, że umiesz. To jest piękne, bo nawet jak ja w tej chwili nagrywam, to ja przeszłam jakiś etap swój. Stając w odwadze i mówiąc otwarcie to, czego sama doświadczałam przez 15 lat, gdzie poszukiwałam sama, sama się tego uczyłam i sama szukałam rozwiązań, jak energetykę w sobie oczyścić. Jest kilka sposobów, które właśnie na spotkaniu uczę tak, abyś stał się jednostką samodzielną, abyś sam później, czy sama później tylko nauczyła się szukać, słuchać siebie, jak reagować, jak zmieniać, transformować, uzdrawiać samą siebie. Wszystko, co obecnie wydarza się w Twoim życiu, uwierz mi, ja już teraz jakby z lotu ptaka widzę, że wszystko jest dla Ciebie. Wszystko jest po to, aby uzdrowić ze starych schematów, które były po prostu jak klatką, jak łańcuchami, jak łańcuch, którym byłaś związana. Więc to, co obecnie dostajesz na swojej drodze, to jak z mojego punktu widzenia i tak jak widzę z klientami, to dosłownie dostajemy to, co jest nam potrzebne do transformacji. Dosłownie na 100%. Więc Bóg, Ojciec, Stwórca, Tatuś, Mamcia Ziemia dokładnie prowadzi Cię w kierunku wolności Twojego życia, w kierunku wolności Twojej istoty, w kierunku mocy Twojej istoty, takiej jak nawet uczył nas Jezus. Będziecie czynić więcej niż ja czyniłem. W tym kierunku jest całe uzdrowienie. To trochę jakbyś sobie wyobraził, że w sobie masz, ja tłumaczę to taką szklankę. W tej szklance do tej pory mieliśmy wlane albo mamy jeszcze niektóre osoby taką gęstą smołę, gdzie nawet serce może być w tej smole zanurzone, ale tam na 100% jest światełko Boga. Na 100% tli się malutkie światełko, przez które możemy wchodzić i oczyszczać cały ten kielich z tego mułu smoły, warstwa po warstwie. Nie można tego zrobić od razu, bo wierzcie mi, nasze ciało by nie wytrzymało tego, ani psychika. Bo oczyszczasz nie tylko dzisiejsze swoje energie, ale energie jeszcze rodowe, wcieleniowe.
Więc to jest warstwa po warstwie, warstwa po warstwie. Ale na spotkaniach, oprócz tego, że prowadzę, wspieram, to uczę jednocześnie i daję wskazówki, jak przekuć to na życie zewnętrzne, jak uczyć i doświadczać po to, żebyś sam, sama zobaczyła, jaką moc posiadasz. Dodatkowo pokazuję również dobro z tej sytuacji, w której jesteś. Bo w każdej z tych sytuacji, w której obecnie jesteś, jest złożony skarb, który jak otworzysz, to doda ci mocy, miłości, boskości i odwagi do wychodzenia do świata zewnętrznego w pełnej mocy. Mocy stwórczej, manifestacji, kreacji, ale już dziś powiem przyciągania tego, co w Twoim sercu jest największym pragnieniem. No cóż, zapraszam na konsultacje 1 na 1. Nie robię żadnych warsztatów, szkoleń. To jest tak indywidualna sprawa i tak indywidualna ścieżka, żeby dojść do sedna sprawy, to tylko wyłącznie indywidualne. Na warsztatach, szkoleniach mogę przekazać, jak to funkcjonuje, jak działa, czym się zająć, no i jak to funkcjonuje w całej rzeczywistości, dlaczego jesteśmy na takim etapie w tej chwili Ziemi, na jakim jesteśmy. Dziękuję ślicznie. Na końcu jest kontakt do mnie. Pa!